Kowadło to niezbędne narzędzia do broni, dzięki nim naprawiamy zepsute narzędzia, żebyśmy mogli dalej z nich korzystać. Ale co jeśli zrobimy je nieco brutalne? A w dzisiejszym odcinku spróbuję przetrwać Minecraft deszcz kowadeł. Ajajaj. O. Mógłbym rzec, że fajny spawn. Mógłbym rzec, że dzisiaj trochę leje. Cześć Jutek, jak tam? Nic ciekawego. Dobra, mój plan nie jest taki skomplikowany. To była niespodziewana śmierć. Zboża, to możemy to zebrać na spokojnie, nigdzie nam się nie śpieszy. Delikatnie dzisiaj pada, ale to nie jest żaden problem. A, to prawie się kutas uformował. Dobra, zobaczymy ten portal. O, tu jest skrzynka. Dobra, dobra. Chyba gorszego lutu nie mogę tutaj dostać, nie? O, jedzenie. Więcej jedzenia. Na dłużej tu nie zostanę, skóra. A, może jest jeszcze nadzieja. Dałoby się pójść ścinać drewno. Teraz mam plan delikatnie wkopać się gdziekolwiek. Przyznaję teraz to, że... Ojojojoj. Przyznaję, że teraz mam większe szanse przetrwania pod ziemią niż na powierzchni. Słyszę już pierwsze zombie. Ej, dużo żelaza tutaj jest. Bardzo dużo. O! Dzień dobry panu. Może chciałby pan o tym porozmawiać? Albo nie. Tak. Brat ma przewalone. Drewna nie mam. To jestem tak lekko w dupie, muszę się wrócić. To idę zobaczyć, ile tych kowadeł tam spadło. To już się zaczyna. Już spadają FPS-y. Czy mam 20 FPS-ów? Wow. Ja nie przejdę tędy. Stary. Idealnie ścieżka, to jest jedyne wyjście z tej wioski aktualnie. Zobaczę, czy jest jakieś normalne wyjście. Nie ma, nie ma wyjścia. Plan ogólnie jest taki, żeby zmienić punkt w sensie iść tutaj pod kopem takim. Chciałem tego robić wcześniej, bo byłoby to czasochłonne, ale w cave'ach nie wiem, czy cokolwiek znajdę. Ale tutaj zawsze mogę zrobić coś takiego.
A few moments later.
Gdzie ja w ogóle k***a jestem? Ja chcę wyjść! Nie blokujcie mi tej drogi! Ech, jest tylko jeden sposób, by naprawić aktualną sytuację. Teleportujemy się na jakieś, nie wiem, losowe koordynaty, może coś to da?
Tak wyglądał Minecraft z deszczem kowadeł. Jeżeli materiał się podobał, zapraszam do łapkowania i subskrybowania. Jeżeli macie jakieś zdanie, co byłoby warto poprawić, bo chciałbym polepszyć swój content, więc jeżeli macie jakieś uwagi, piszcie w komentarzach. Na dzisiaj to na tyle. Dziękuję za obejrzenie i widzimy się w następnym materiale.